Tutaj w tym domu bardzo, bardzo wielu poznaję różnych ludzi. Wczoraj była właśnie impreza, gdzie chłopacy zaprosili swoich znajomych, którzy przyszli z bandem po prostu. Przywieźli swoją perkusję, była gitara basowa, była gitara elektryczna. Słuchajcie, cud miód, naprawdę fantastyczna impreza była. Przyszło tyle osób, że tam nie było gdzie jak przejść w ogóle w kuchni i w salonie na dole. Ale było przecudownie, fantastycznie, naprawdę takiej imprezy to ja dawno nie miałam. Wszyscy fantastycznie się bawili, mamy super zdjęcia, więc też właśnie będę coś z tej okazji robić, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I tutaj przewijają się ludzie naprawdę tylu narodowości, że można się tylu fajnych rzeczy dowiedzieć. Wczoraj na przykład na imprezę przyszli ludzie z Czech. Jest tutaj, przychodzi czasami też taka inna dziewczyna z Polski. Są ludzie z Brazylii, tak jak mówiłam. U nas mamy 5 Brazylijczyków, tak, którzy mieszkają na dole. W samym tutaj mieszkaniu oprócz mnie jest właśnie, mieszkam z dziewczyną z Tokio, jest dziewczyna z Lyon, z Francji, jest dziewczyna z Włoch, jest dziewczyna z Bułgarii, więc cały miks po prostu wszystkich narodowości. Pojawili się ludzie z Argentyny i z Meksyku wczoraj na imprezie, których już jakby wcześniej poznałam, więc bardzo lubię spędzać czas z tymi ludźmi, bardzo lubię z nimi rozmawiać, można się fantastycznych rzeczy dowiedzieć też. Oni mogą nam pokazać taki trochę inny, oni mają taki troszkę inaczej właśnie spoglądają na Europę. Oni przyjeżdżają tutaj do Europy niby zapisać się do szkoły językowej, ale tak naprawdę, żeby bardziej pozwiedzać. I ja też rozumiem ich, też rozumiem tą chęć tego zwiedzania, poznawania świata, bo jeżeli ktoś po prostu w inny sposób nie może załatwić sobie wizy, żeby przyjechać do Europy, to ja uważam, że naprawdę warto załatwić sobie to tak powiedzmy pokątnie. Dużo ludzi tak robi, że oni właściwie umieją mówić po angielsku, ale przyjeżdżają tutaj, zapisują się do szkoły, żeby to powiedzmy wszystko było legalnie. Oczywiście no tam nikt nie planuje nie wiadomo jak zostać. Niektórzy łapią pracę oczywiście i chcą przedłużać wizę, bo taka możliwość dla nich istnieje, więc jest mieszanka kulturowa i ja po prostu coraz bardziej lubię ten dom, coraz lepiej się dogadujemy i czuję po prostu, że jestem częścią takiej wspólnoty i bardzo mi się to podoba. Słuchajcie, co mogę jeszcze powiedzieć? Odkrycie. No właściwie Ameryki nie odkryłam, ale już Wam mówię, o co chodzi.
Są takie wielkie metropolie, tak jak na przykład Paryż czy Londyn i tam podróżowanie rowerem jest znośne, aczkolwiek wszędzie jest bardzo daleko. Dublin jest jednak takim miejscem, tak samo jak Oslo czy Sztokholm. To są stolice europejskie, tak, ale te miasta są mniejsze i muszę Wam powiedzieć, że po miesiącu, jak mam ten rower, to po prostu była najlepsza inwestycja, najlepsza transakcja, jaką tutaj dokonałam. Po prostu, no, udało mi się to fantastycznie. Do uczelni mam naprawdę bliziutko. Zresztą wszędzie mogę dojechać rowerem. Tak jak mówiłam, komunikacja miejska jest tutaj dosyć droga, a rowerem nie jest aż tak zimno. Słuchajcie, to jest fenomen. To jest naprawdę fenomen. Ja pamiętam, w zeszłym roku też nie padało. Nie padało. Ja przyjechałam przez 3 miesiące, właściwie może padało 6 razy. Czasami ludzie mówią, że a bo tutaj pada strasznie. Nie, nieprawda. Pada dopiero tak mniej więcej, powiedziałabym, na wiosnę, ale rower cudownie. Tutaj nie ma takiej zimy, na przykład teraz ja jeszcze nie chodzę w kurtce zimowej. Już tak pod wieczór to już tak trzeba się bardziej ubrać, jakieś tam powiedzmy ewentualnie grubsze skarpety, czasem nałożę rękawiczki, ale to nie jest taki mróz, na przykład minus 5 stopni, że jest lód, jest bardzo ślisko, czy coś w tym stylu. Jest bardzo fajnie rower każdemu, kto jedzie gdzieś na przykład studiować, chociażby na pół roku, może kupić rower z second handu, z drugiej ręki, dać te 50-80 euro, tak jak ja dałam 80 euro za rower razem z kaskiem i razem z taką odblaskową kamizelką, która jest tutaj właśnie obowiązkowa. Co prawda niektórzy jej nie używają, ale lepiej używać. Ja uważam, że to jednak dla bezpieczeństwa, dla wszystkich właściwie to daje taki bonus, że po prostu nas widać, a jeżeli pada deszcz, to ta kamizelka jakoś jeszcze bardziej po prostu poblaskuje, więc właściwie ze względu bezpieczeństwa nawet mogłabym tak powiedzieć. Czasami niektórzy ludzie tutaj jeżdżą jak wariaci. I tak samo zauważyłam właśnie po tym miesiącu, ja sama jak byłam takim pieszym, właśnie bez roweru, to sobie nie zdawałam z tego sprawy, jak piesi potrafią wejść pod koła czasami. I na to trzeba bardzo uważać. Tutaj naprawdę trzeba mieć po prostu no, oczy dookoła głowy. Trzeba, jak się wjeżdża nawet na skrzyżowanie, jeżeli ma się zielone światło, czy po prostu naprawdę ludzie robią niestworzone rzeczy.
Więc trzeba się pilnować, ale słuchajcie, jedziecie gdzieś do takiego właśnie mniejszego miasteczka, pierwsza rzecz, którą kupujecie, słuchajcie, rower. Nie traćcie kasy na bilety, kupicie rower raz. Nawet jeżeli coś wam się tam zepsuje, możecie zawsze tam dogadać, pogadać z ludźmi, czy znają jakieś takie miejsce, gdzie można na przykład naprawić rower tam, powiedzmy za pół darmo.